Hernik. Bardzo proszę.
Płód, zarodek, embrion, zlepek komórek. Takich nazw używają aborcjoniści, żeby odczłowieczyć nienarodzone dziecko, odebrać mu godność, wmawiając nam, że jego zamordowanie to żaden problem. Domagacie się legalnej aborcji, bo zdążyliście się już urodzić. Czy mielibyście odwagę spojrzeć w oczy dziecka, którego matka nie uległa waszej presji, nie dokonała aborcji i powiedzieć mu, gdyby to ode mnie zależało, byłbyś już martwy? To najzwykle, najzwyklejsze bestialstwo. Kłamiecie, że prawo, które chroni życie nienarodzonych dzieci, prowadzi do śmierci matek. Według danych W H O Polska posiada jeden z najniższych wskaźników śmiertelności kobiet w ciąży. Dwa zgony na sto tysięcy urodzeń. To wciąż o dwa za dużo. Ale w Niemczech, w Belgii czy nawet w U S A, gdzie prawo aborcyjne jest zliberalizowane, ten wskaźnik jest o wiele wyższy. Cynicznie gracie na emocjach, wykorzystując ludzkie tragedie, wmawiając społeczeństwu, że kobiety umierają, bo nie mają prawa do aborcji, zupełnie pomijając inne czynniki. Ilu z waszych posłów w Polsce zaangażowało się w pracę zespołu do spraw opieki okołoporodowej? Zero. Za to wyśmiewacie polityków Konfederacji, że pomagają matkom na porodówkach. Jak, jak aborcyjne organizacje w Polsce typu aborcyjny Dream Team, który wspieracie, e, poleca radzić sobie z abortowaną ciążą po dwunastym tygodniu? Cytuję. Spuścić w toalecie, zakopać, wyrzucić do śmietnika. Jak bardzo trzeba nienawidzić rodzaju ludzkiego i samego siebie, żeby uważać to za normalne. Żadna władza, żadna organizacja międzynarodowa, żaden raport nie ma prawa nakazywać nam zabijania nienarodzonych dzieci. Konstytucja R P zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia, także tego w łonie matki. Mówienie o aborcji jak o prawach człowieka to zło w najczystszej postaci. To świadectwo moralnego upadku części naszej cywilizacji. Jako matka dwójki dzieci zawsze będę stać w obronie życia nienarodzonych dzieci, w obronie cywilizacji życia przeciwko cywilizacji śmierci. A tak wyglądają dane śmiertelności kobiet w ciąży w Polsce. Bardzo proszę.
Je vous remercie.
Polska jest państwem, w którym nie wolno mordować dzieci. Również tych jeszcze nienarodzonych, a kobiety w Polsce są bezpieczne. Tak, kobiety w Polsce są bezpieczne. My w Polsce bronimy wszystkich swoich obywateli przed barbarzyńskim prawem zezwalającym na mordowanie kogokolwiek w imię lewicowej ideologii. I to jest hańba, że poseł do Parlamentu Europejskiego wybrana z Polski, z mojej Wielkopolski, poseł znana z zakłócania obrzędów religijnych, domaga się dziś przed całą Europą, żeby w Polsce wprowadzono prawo, które ostatni raz obowiązywało za niemieckiej hitlerowskiej okupacji. Okupacji, która wysłała na pewną śmierć miliony Polaków i Żydów.
Gdyby Unia Europejska trzymała się fundamentów cywilizacji europejskiej, to dziś nie debatowalibyśmy nad prawem do zabijania, ale debatowalibyśmy nad prawem do szacunku dla każdego życia, szczególnie dla tego poczętego. Polacy będą bronić cywilizacji życia, będą bronić najsłabszych. A wy, unijni barbarzyńcy, odczepcie się od nas i nie narzucajcie nam swojego eugenicznego prawa. Dziękuję.
Ma pan jedną minutę.
Szczęść Boże. Laudetur Jezus Chrystus. Po pierwsze, odrzucam tę debatę jako bezczelną uzurpację ze strony przemocowej większości tej Wysokiej Izby. To jest ingerencja w sprawy wewnętrzne niepodległego państwa, suwerennego narodu polskiego. Precz z eurokołchozem i jego nieustannymi ingerencjami, mieszaniem się w wewnętrzne sprawy naszego państwa i narodu. Po drugie, z dumą, z dumą przypominam, że jestem jednym z tych polskich parlamentarzystów, którzy mieli zaszczyt złożyć podpis pod tym wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego, którego uwzględnienie poprawiło, poprawiło znacznie stan bezpieczeństwa życia ludzkiego w Rzeczpospolitej Polskiej. Jestem z tego dumny, bo tam, gdzie mali nie są bezpieczni, tam nikt nie jest bezpieczny. Tu w tej Wysokiej Izbie, pani przewodnicząca, tu w tej Wysokiej Izbie jest sporo osób, które traktuję jako niedoskonałe, obarczone pewnymi deficytami moralnymi, intelektualnymi.
Thank you very much. Thank you very much. Your time is gone. You have to stop now. And the
Mikrofon mówcy został wyłączony przez przewodniczącą.
now you have to stop now, Mister.
Musi pan w tej chwili zakończyć pana wypowiedź. Zakończył się czas na pana wypowiedź, panie Braun.